Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, jak wiecie, dzisiaj mamy nów księżyca, 15 listopad w Skorpionie i zrobimy sobie, znaczy ja zrobię dla Was czytanie na tę okoliczność. Zobaczymy, jakie energie tutaj się pokażą i zrobimy opcję wyboru. I tak, i opcja numer 1 to będzie taki żeton żółty, złoty. To jest właściwie magnes na lodówkę, wiecie? Magnes żółto-złoty. Opcja numer 1. Magnes czerwono-różowy. Opcja numer 2. I magnes biały. To będzie opcja numer 3. Wybierajcie sobie, proszę. Opcja numer 1 magnes żółto-złoty, opcja numer 2 magnes czerwono-różowy i opcja numer 3 magnes biały. Jakie energie tutaj na ten nów się dla Was pokażą? Kto sobie nie wybrał, jeszcze potrzebuje więcej czasu, to proszę zatrzymać sobie wideo, a ja już robię czytanie dla osób, które wybrały opcję numer 1. Tutaj położymy medalion. Co dla osób, które wybrały opcję numer 1 na ten nów? Dobrze, moi drodzy. Jaka energia tutaj do Was przyjdzie z tym nowiem? Jaka energia? Co nowego? Jakie niespodzianki Wam przyniesie ten nów? Bardzo taka kobieca energia. Z czym się pożegnacie? Co odchodzi? Co powinniście zrobić? Nad czym popracować? Powinniście popracować nad pracą. <laughs> Niedaleka przyszłość. Podsumowanie lub rada. Zobaczymy, co tutaj. No, kolejna kobieta.
Bardzo kobieca energia się pokazała w tym czytaniu. Energia takiej stabilizacji, siły. W tle czytania 9 kielichów, czyli zadowolenie z siebie, wręcz bym powiedziała z nutą egoizmu. Dobrze, moi drodzy, energia dla Was nowiu na 15 listopada to energia sprawiedliwości. Oczywiście tutaj wszyscy wiecie, dla tych, którzy mają jakieś sprawy sądowe, one się dla Was zakończą pomyślnie. One tutaj prawdopodobnie będą się rozwiązywać z plusem dla Was. Natomiast to jest też taka energia takiego zastanawiania się nad tym, co robię źle, a co dobrze. Co powinienem, powinnam uzdrowić, nad czym popracować, co zmienić, jakie osoby, jakie sytuacje odciąć, żeby w moim życiu nastąpiła równowaga. Przychodzi taka energia stanowczości, takiej stabilizacji, oczyszczenia, odcinania tego, co już wam nie służy, rozprawienia się z rzeczami, sytuacjami, z ludźmi, z którymi do tej pory może mieliście na bakier, z którymi sobie nie radziliście. Będziecie tutaj mieli nadzieję, ale równocześnie siłę do tego, żeby zakańczać jakieś sytuacje, z którymi już po prostu nie chcecie mieć do czynienia. I jednocześnie uzdrawiać jakieś relacje, uzdrawiać być może też sami siebie, duchowo oczywiście.
I słuchajcie, co do was przychodzi. Królowa Buław. To jest energia również kobiety pewnej siebie. Kobiety, która wie, czego chce i wie, w jaki sposób zdobyć to, czego chce. Ktoś oczywiście w takim typie może stanąć na waszej drodze, pchnąć was do działania, tak? Sprawić, że uwierzycie w siebie, ale to możecie być wy. Wy odrodzeni. Poczujecie się piękni, docenieni, płodni w różne pomysły, w rozwijaniu się, w działaniu, kreatywność, rozwój. Być może byliście w takim zastoju, stagnacji, na takim rozdrożu, że nie wiedzieliście, co robić, jak daną sprawę rozwiązać, w którym w ogóle kierunku iść. I przychodzi do was pomysł, działanie, przychodzi kreatywność. Wy w końcu będziecie pewni siebie, będziecie wiedzieć, co chcecie robić. Natomiast z czym się pożegnacie? Właśnie to, co powiedziałam przed chwilą. Z tym niepewnym działaniem. To już nie będzie takie stawianie pierwszych kroków, to już nie będzie ta niepewność, a może zrobię to, a może to, może wezmę się za to, bo się nadarzyła okazja. Z tym się żegnacie. Tutaj też jak najbardziej możecie się żegnać z jakimiś osobami, znajomościami, które już wam nie służą, które były przelotne, które nic nie wniosły w wasze życie. Słuchajcie, to tak wygląda, jakbyście wy, jakby ten nów przyniósł wam takie oczyszczanie zarówno was, jak i waszego środowiska, waszego otoczenia. Jakby skłaniał was ten nów do zrobienia porządku w waszym życiu. Co powinniście zrobić, nad czym popracować? Nad pracą. To wygląda tak, jakby ten nów skłaniał was do tego, żebyście docenili tą monotonię, to co macie. To, że rano wstajecie, że macie gdzie iść do pracy, że macie rodzinę, że budzicie się koło kogoś.
że słońce świeci. Cieszcie się z małych rzeczy, z tego, że możecie się kreować, że możecie czemuś się poświęcić, na czymś pracować. To też jest karta, żebyście, taka też rada, żebyście skupili się na własnych talentach, na tym, co potraficie najlepiej i żebyście to... Zabrakło mi słowa. Żebyście to rozwijali, żebyście byli kreatywni. Może zawsze marzyliście, żeby coś zacząć robić. Mieliście jakieś plany, ale zawsze wam brakowało albo czasu, albo pieniędzy, albo chęci. Więc to jest ten czas. To jest ten czas. Niedaleka przyszłość dla was, moi drodzy, siła. To, co sobie zamierzycie w ten nów, te wszystkie działania, pomysły, plany, to oczyszczanie, ten rekonesans, to wszystko wam się uda, moi drodzy. Wy pokonacie swoje lęki, pokonacie swoich wrogów, swoje obawy, ujarzmicie negatywne swoje jakieś cechy charakteru, tudzież to, co do tej pory nie pozwalało wam się rozwijać. Siła, moc, kreatywność, znak nieskończoności. Wy będziecie mogli dużo, bardzo dużo. Wy się spełnicie. Te pomysły, to działanie, które do was przychodzi w ten nów, wy podejmiecie to wyzwanie, to działanie, wy zaczniecie nad tym pracować, nad sobą, nad swoimi pomysłami, nad rozwojem. I to wam przyniesie zwycięstwo, moi drodzy. Spełnienie marzeń. Wydaje mi się, że Królowa Monet będzie nie tyle radą, co podsumowaniem. Mała cesarzowa. Stabilizacja, pewność siebie, rozwój, poprawa finansów, dobrobyt, pewność siebie. To wam przynosi ten nów. Kreatywność.
Poprzez swoją upartość w dążeniu do celu, poprzez upartość taką w pozytywnym tego słowa znaczeniu, <clears throat> że mi się uda, że dam radę, że ja doprowadzę coś do końca, że ja zacznę pracować nad sobą, czy nad tym, co mi da rozwój. I staniecie się takimi małymi cesarzowymi, otoczeni dobrobytem, stabilizacją, finansami. Moi drodzy, dopytam, co się kryje pod tą królową buław, co tutaj do Was przyjdzie, co jeszcze do Was przychodzi w ten nów, moi drodzy, co jeszcze do Was przychodzi w ten nów. Dwa kielichy, działanie, współpraca, porozumienie, rozmowy, relacje, czyli dla niektórych najbardziej nowa miłość, słuchajcie. Romans przy królowej buław, dwa kielichy jak najbardziej. Piękna energia współpracy, energia porozumienia, zaufania. Super. Co jeszcze do tych 8 monet? Co powinniście jeszcze zrobić? Nad czym popracować? Dwie karty, słuchajcie, się wzięły, niech już będzie. Mamy tutaj śmierć i mamy króla kielichów. Powinniście popracować nad własną zmianą, dokładnie. To jest ta energia, która do Was przychodzi w karcie sprawiedliwości. Odciąć to, co nie służy. Dążyć do równowagi. I o tym mówi karta śmierci. Nie bójcie się zmian. One przyjdą prędzej czy później. Pracujcie nad sobą, pracujcie nad tymi zmianami.
Jeżeli sami podejmiecie się zmian, one będą łatwiejsze, mniej bolesne. I wszystko wskazuje na to, że macie pracować nad swoimi emocjami, słuchajcie. Nad stabilizacją swoich uczuć, emocji, nad panowaniem nad sobą, nad asertywnością. Nad asertywnością w takim pojęciu, żeby nie dać się zranić drugiemu człowiekowi, wykorzystywać. Jeszcze zobaczmy tą siłę. Co jeszcze w tej niedalekiej przyszłości? Co jeszcze do tej siły? Co jeszcze? Dlaczego siła w tej niedalekiej przyszłości? Co jeszcze tutaj dla jedyneczek? Wiecie, co pomyślałam o tej karcie? Naprawdę. Słuchajcie, patrzcie, tutaj mówiłam wam, żebyście pracowali nad zmianą, nad sobą, nad asertywnością, nad tym, żeby się nie pozwolić ranić, a tu w niedalekiej przyszłości macie siłę. Macie siłę właśnie do tego, żeby bronić się przed tymi negatywnymi emocjami i uczuciami. Wy już w przyszłości nie godzicie się na to, nie pozwalacie na to. Wy jesteście pewni siebie, wy wiecie, czego chcecie i już takie sytuacje w postaci trzech mieczy nie będą miały miejsca. Wasza praca nad sobą, nad własnymi zmianami wam się opłaca, moi drodzy. Bardzo, słuchajcie, możliwe, że opcję numer 1 wybrały osoby, które zostały zranione przez kogoś. Osoby, którym brakowało sprawiedliwości, którym brakowało asertywności, które nie czuły się doceniane, które nie wierzyły w siebie. I słuchajcie, ten nów przynosi wam piękną zmianę w was samych. Otworzycie się na relacje, na zaufanie. Praca nad sobą przyniesie wam wspaniałe efekty. I wy na końcu tej drogi jesteście tak, wyglądacie tak, jesteście w karcie Królowej Monet.
Moi drodzy, życzę Wam, żeby ten nów przyniósł Wam wiele wspaniałych, mądrych decyzji. Życzę Wam wszystkiego dobrego i pozdrawiam serdecznie.